Tak się robi.
Powoli. Pośpiech jest wskazany wiesz gdzie. Przy łapaniu pcheł. No. Łyknie powietrza i jest twoja.
Nie, ja nie chcę łyknąć. O, z powrotem.
Tam przytrzymaj trochę. Kurde, nic tu nie widzę.
Jest, jest. No.
Przytrzymaj trochę rękę. No dobra, nie, szkoda ryby. Powoli ciągnij.
Nie, nie, bo się... Patrz, co się z wędką dzieje. Męczy się.
Chyba ty wcześniej. Ona nie jest ogromna.
Nie jest, ale powera ma.
Przytrzymaj ten. Dokręć troszeczkę hamulec. Dobra. Albo przytrzymuj ręką ten korp, no. I podciągaj powoli, bo tak to nigdy jej nie wyciągniemy.
No, dawaj, dawaj. Tak. Przytrzymaj i powoli do góry. Jak będziesz czuł straszny opór, to wtedy możesz popuścić. No. Dobra, podwiń trochę. I teraz już trzymaj i tylko wędką do góry. I wędkę do góry. Ładny karp. No, do góry, do góry wędkę. Dobra, jest mój. Proszę, Maciuś. Taki dwa i pół, trzy kilo. Może trochę więcej. O. Czekaj, czekaj. Po zważeniu trzy i pół kilograma. Dawaj. Powoli. <laughs> Rzuć, rzuć jak kamieniem do stawu.